Ja. Jerzy na mikrofonie. W głowach się nie mieści. Teraz przypadek wylogowałem się z YouTube'a i nie pamiętam hasła. I czekam dwa, dwa dni na odzyskanie hasła. Czekam, czekam. Cyk, pyk, dolina, nie, dolina miłowa. Tu opis, ją. Dobra, trzeba troszkę nadać tempa temu wszystkiemu, bo tu jest zamuła niesamowita. Da się bliżej troszkę jeszcze? Mike musi być troszkę przesunięty. A gdzie są te? Czy one tutaj są? Muszę wejść, zobaczyć. Dobra, są szafy i telefony i wszystko jest. Dobra, możemy stąd wyjść. Trzeba nadać temu wszystkiemu trochę tempa, bo była zamuła. Ła! Dobra, trzeba nadać tempo tej rozgrywce. Dupeczki w łóżku leżą tego. Musimy się przenieść do momentu, aż Jerzemu się urodzi w końcu, kurczę, jego bękart. E, dobra, w ogóle co, co tu się dzieje? Jak na czym? Aha, Jerzy w łóżku, dobra. To ciśniemy do tego momentu. A, i oni są pokłóceni. A z tą nie jest, dobra. Ej, dobra, problem jest taki, że kurczę śnieg najebał w całym tym. A Jerzy ma tak <laughs> wyjebane, że on na wersalce, no jak prawdziwy menel, no on leży na melinie bez kurtki, to jest żadna nowość, no życie, no. Leci i tyle po prostu. Czy śnieg, czy deszcz, jest nieważne. Go rozgrzewa Rompert od środka. Dobra, ja to pierdolę. Dobra, bo Jerzy na mikrofonie. Głowa się nie mieści. Jerzy jebie leszczy. Z Rompertem on tutaj swój obraz ukazuje, bo w Stokrotce pracują niezłe luje. Jerzy ma wyjebane. Wali Romperta z rana, bo jego żona wali się jak... Dobra, okej. Dziecko wkrótce przyjdzie na świat, więc Nina otrzymuje urlop macierzy. Teraz może się odprężyć. Ona o czymś myśli, o, on w ogóle taka blada się zrobiła. Okej, no dobra, git. Czyli coraz bliżej jest narodzin, kurczę, tego. Narodzin Bękarta wojny. No i coś się stało Jerzemu. Jerzy się, Jerzy się rozjebał. Jezu. <laughs> Je, Jerzy zesztywniał przed tym. Zesztywniał przed Habirą. Nie wiem, co mu się stało. Może ona podbiegnie zobaczyć, co mu się... Nie wiem, może jakiś pocałunek. Niech mu wyście to, kurczę. Czekaj, Jerzy, co jest z tobą? Co jest z tobą? Odmrożenie jest. Jerzy się odmroził. Przywa, on przywar do chodnika. A to normalne, niech on się przyzwyczaja do tego. Żule często, kurczę, zasypiają przy tym. Dobrze, że wiosna idzie. Dobra, co cię nie zabije, to cię wzmocni, Jerzy. No łóżko się zjebało, nie da się cały czas w nim spać. Pojebana akcja. Jerzy też jest w ciąży? Tak wygląda, jakby był w ciąży. W ogóle jakieś chwasty. Tu jest ten nagrobek, nie? To jest też chora akcja. Mówię, gdzie jest prysznic, a prysznic przecież jest na wielkogabarytów. Ciągle woda się z niego leje w ogóle. A i rachunków nie płacimy, to też jest problem. No dobra, niech się narodzi ten bękart. Dobra, a jest, jest taka opcja. Czemu na Melinie? <laughs> Już wiem czemu. Przecież tu dachu nie ma na Melinie. Teraz dopiero odkryłem, tak? Nie ma dachu? No jasne, że nie ma dachu. Można by im zrobić jakiś dach, ale... Ale nie. <laughs> Nie. <laughs> Jerzy, Jerzy siedzi.
<laughs> A tu śnieg na niego napierdala. Tak cholerka, chłodno dzisiaj. No on chyba umrze, kurczę, niestety. Może zrobię im ten dach, czy nie warto? Bo ja nie wiem, bo kurczę, Jerzy może się nie doczekać. Ej, jak? Co ja zrobiłem? Jerzy może się nie doczekać tego potomka, to jest najgorsze. Nie, nie może. A, tutaj. Ej, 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 o kurde! Co się z nią stało? Czemu nie dostałem żadnej informacji? Ej, czemu ta blondyna... Co tu się stało? Czemu ta Dina Caliente ten, jej się padziochło? Kurczę, no będziesz musiała dołączyć do tej, ale... Toaletę przez... Ale co ci się stało? Ej, no to jest dziwne teraz. Czemu ona zmarła? A ja może rzeczywiście im dach zrobimy, bo... Czego dach? Z, z linoleum się robi dach, nie? Będzie chyba lepiej, nie będzie wam padać na Hawira w końcu. Nawet się te... Ale kurde! Przecież ja nie dostałem żadnej informacji. Mieć niemowlę, minus sześć tysięcy aspiracji, no trudno. Jerzy i tak jest najbardziej wytrzymały. A czemu ona ciągle wstaje? Co ci się dzieje? Czemu nie możesz spać? Co? Co ty się za... Głód, no to zjedz coś. Ale co ona robi? Czemu ona idzie do góry? Nie czaję tego. Idzie na dół, do góry? No przecież zjedz sobie. No nie! Nie! Co tu się stało? Kurde, Jerzy. Prośba o życie ukochanej osoby. Nie płacz, weź ją poproś, poproś go. Na pewno się da coś zrobić. Przecież ona miała nienarodzonego tego. Bękarta musi dojść do tego. No nie, no czekaj! Co tu się dzieje? Nina zostaje przy mnie. Jak ją wskrzesić? Jak ją wskrzesić? Da się po, te, po tego gościa zadzwonić? O nie, teraz będą nas nawiedzać. Nie można podnieść. Czekaj, przesuniemy zlew. No dobra, no. Tylko czemu? No, ale ona nie chciała jeść. Tu, to jest, ta gra jest przeciwko mnie. A, to jest ta policjantka. No to mnie ona nie interesuje. Ej, no dobra, no to kurczę, no to trzeba, ja nie wiem. Jerzy, weź coś wymyśl. Gra, przez co on nie może spać. Ale co tu gra, jak tu jest... Wszystko jest wyłączone. Coś mu przeszkadza. Ej, serio? Ta muzyka dobiegająca stąd ci przeszkadza? Trzeba wyłączyć to. I to też. A, to jest popsute, tak? Teraz idź spać. Nie, tu coś napieprza. Co tu napieprza? Skąd dobiega ten dźwięk? Wyłącz, no przecież stąd. Nie. Co za hałas jest? To ten pieprzony telewizor? Wystaw go tutaj, niech sobie go ktoś zabierze. Teraz możesz spać? Nie możesz spać, przez co? Ej, nie no, nie wierzę. To ci przeszkadza naprawdę? Ona włącza ten pieprzony telewizor. Nie no, te duchy doprowadzą do tego, że on, że Jerzy nam zejdzie też. W ogóle ta zima zła. Ale wiem, ja mam plan, co to jest. Towarzyski, aha, bo ty nie masz towarzystwa. Nie no, Jerzy zejdzie też przecież, to jest niemożliwość. Przecież ty jesteś głodny w ogóle. Przygotuj wiele, zjedz, a tu nie, nie możesz czegoś takiego, a nie, a, poczekaj, a zapasy żywności. Aktualny poziom stanu to git. Nie, zjedz śniadanie, zapiekanki wpierdol. Ale z Jerzym jest naprawdę źle.
Jedz tam. Do... No nie wiem, nie, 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 nie wiem, co mam robić. Życie na Melinie nie, nie udaje się. Dobra, ja wiem, co zrobimy. Ale jak zrobić tak, żeby poznać te salcesonówki? Nie wiem, jak to zrobić. Dobra, jest dobrze. Przyszła mi... Czekaj, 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 czekaj. Ona... Ledwo ją poznaliśmy, już się zabiera za robotę. I to jest właśnie przyszła... No, dobry materiał po prostu na... Ale czemu masz taki dwójkę masz z nią? To jest dobry właśnie materiał na to, żeby ją, kurczę, tutaj wprowadzić do nas. Nie, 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 nie. To nie może być tak. No i Jerzy, kurczę, zamas na Melinie i to jest dupa tam. I tak wytrzymał najwięcej. To jeszcze na wiosnę, kurde, padł. Łatwiej mu kopać będzie. Weź coś zrób, nie wiem, wystrój się chociaż. Nie umiera. Ah, jestem zawiedziony tą postawą. No nic, trzeba stworzyć nowego Jerzego.